Witajcie serdecznie, z tej strony Rafał i Red Pill News. Dzisiejsza data to dwudziestego czwartego stycznia, ale wy oglądacie to dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zapraszam Was na kolejny odcinek Wiadomości w Czerwonej Pigułce, a we wstępie chciałbym powiedzieć kilka rzeczy. Pierwszą z nich jest T V Suwerenni. Rozwiązałem już ten problem. Ja od zawsze do T V Suwerenni dostawałem się przez jego portal matkę, witrynę do życia kropka p l, a tamta strona od nowego roku z jakiegoś powodu nie działa. Jednak po wejściu bezpośrednio na T V Suwerenni mogłem już odcinki powrzucać, więc to, co do tej pory zrobiłem, już na T V Suwerenni jest i wszystkie kolejne odcinki Red Pill News będą się tam pojawiać. Nieco później, bo materiał musi być gotowy na Rumble, abym mógł go pod ten portal podpiąć. Odcinków wiadomości w tygodniu planuję robić trzy, w tym tygodniu to będzie środa, piątek i niedziela, a jeśli chodzi o live'y, to po ostatnim uważam, że potrzebne są jakieś zmiany. Dochodzi do nas dużo nowych ludzi i nie może być tak, że kiedy robię live'a, to na czacie pojawiają się wyzwiska, prowokacje i ogólnie rzecz ujmując syf, który nie reprezentuje w najmniejszym stopniu wartości, o jakie walczymy. Zdaję sobie sprawę z tego, że dla powiedzmy starych wyjadaczy moje ciągłe tłumaczenie wszystkiego w kółko może być monotematyczne, ale jak ktoś, kto zaczyna podróż, zadaje pytania, to po prostu na nie odpowiadam, a że przeważnie te pytania się powtarzają, to już nie jest coś, na co ja mam wpływ. Uważam, że live co drugi tydzień będzie w pewnym stopniu rozwiązaniem tego problemu, a już na pewno pozwoli na to, by informacji do omawiania było więcej niż w przypadku tygodniowej przerwy. Druga sprawa to to, że już niebawem powinno się rozpogadzać i chciałbym znowu zacząć wrzucać swoje pogadanki, przechadzając się po lesie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i w zasadzie to tyle, jeśli chodzi o to, co chciałem powiedzieć. Nie jest to nic odkrywczego, bo ci, co śledzą ten kanał, wiedzą, że im bliżej końca roku byliśmy, tym ciężej mi było. Tworzenie tych odcinków to jest naprawdę bardzo czasochłonna i wyczerpująca praca, a ja jestem zwykłym człowiekiem, a nie robotem. No i zdarzają się też sytuacje, na które nie mam wpływu. Abstrahując już od tych sytuacji życiowych i technicznych, uważam, że forma trzech odcinków tygodniowo jest najlepsza i dla was, i dla mnie, bo ja jestem wtedy na bieżąco i wy jesteście na bieżąco, no i tego postaram się trzymać. Jednak jeśli chodzi o długość odcinków, to nie będę już starał się za wszelką cenę zrobić odcinka godzinnego, bo uważam, że regularność i częstotliwość w tym projekcie znanym jako Red Pill News jest ważniejsza niż długość poszczególnych odcinków. Tak więc zaczynam od tego tygodnia wraz z tym odcinkiem regularną pracę. Znowu po miesiącu przerwy Red Pill News i to, co tutaj robię, dosłownie staje się moim życiem.
Więc muszę to postrzegać jako maraton, a nie sprint, bo patrząc na cały otaczający nas świat wydarzeń, jeśli tylko będzie mi dane, czeka mnie kolejny rok raportowania jako dziennikarz cywilny, no i nie chciałbym złapać zadyszki w połowie dystansu, jak to wyglądało w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. I tak to wygląda. Usuwam też z końca wstępu instrukcję do znalezienia linku w opisie. Link do całego materiału będzie teraz się znajdować w komentarzu przypiętym na samej górze pod każdym odcinkiem jak kiedyś. I tak jak kiedyś, bez ustawiania premiery na siódmą rano, po prostu od razu będę wrzucał materiał jako publiczny, niezależnie od tego, o której godzinie bym go nie skończył. Kto będzie chciał, obejrzy od razu, kto będzie wolał, obejrzy na drugi dzień rano, w południe czy wieczorem, kiedy będzie uważał za stosowne. A jeśli chodzi o zawartość dzisiejszego odcinka, to nie ma lepszego sposobu, by ją poznać, niż wejść w sekcję komentarzy pod filmem i na samej górze kliknąć link prowadzący do całego materiału na Rumble, a nieco później pojawi się również link do T V Suwerenni. No i to tyle. Zapraszam Was serdecznie na nowy odcinek Wiadomości w Czerwonej Pigułce, który dla Was z Martyną przygotowaliśmy. Pamiętajmy, odrzućmy strach. Strach to trucizna dla duszy, strach to mała śmierć, a wielkie unicestwienie stawię mu czoła. Bosęga, czyli uziemienie, bardzo korzystne dla ciała, polecam praktykować i zachęcam do odwiedzania bloga Lechickie Odrodzenie autorstwa Czcibora. Ja zapraszam Was teraz na właściwy materiał, który, przypominam, znajdziecie na Rumble i T V Suwerenni. Życzę Wam miłego dnia, jeśli oglądacie rano, spokojnego wieczoru, jeśli oglądacie później. Niech Wam się darzy, sława bracia i siostry, where we go one, we go all.